Strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku z Hide and Seek. Czemu nie zdradzam serwera? Czemu? Z tego powodu, że na niego naprawdę ciężko wbić. Ile razy musiałem? Chyba z 5 i zmieniałem nawet port, bo pokazywał, żebym dał sobie na inny, ale i tak mnie nie chciało przyjąć.
Przynajmniej wydaje.
Jeszcze 42 sekundy. Czym chcę być?
Tam być gamer, bo to jest raczej to oni już przeczytali, że youtuberom będzie potrzebne aktualne.
Liściami. Nie, błagam, nie 3, 2, 1. Jest, udało się.
25
Ja nie jestem melonem. Jestem liściami. Tak? Tak. Liściami. Sobie wybrałem mapkę po prostu epicką do liści.
No to co? Trzecia gra. Tak. 16. O. Przestań oddawać moje skrzynki. Nowej zbroi, moja kotleta i... No jeśli ma pecha, to postawi to wszystko, ale nie nagrałem.
Ktoś oślepia.
O, dobre miejsce. Wam powiem.
Dobra, dobrze.
Jestem blokiem? Nie, jeszcze nie.
Trzy skrzynki, tak?
Dobrze, Karol, zatem przyjechałem ci
Tego
i nadaję ci 100 tysięcy wdzięczności za darmo.
Jestem? Jestem.
To może być aż tak źle.
Masz 120 dolarów, 13. Masz jedynkę. 13.
Jestem? Okej.
Mogę wziąć te 30.
Nie. Słuchaj, może zróbmy tak. Tego chyba żaden youtuber jeszcze nie zrobił, bo fajnie by było zrobić taki jeden coin na koncie. Może ja zrobię to pierwszy. Oddałbym ci
Dobra, nawet dobrze idzie.
1200.
Pewnie nie może całego oddać.
Dobra, dałeś mi 100 tysięcy, dobrze, Karolu, czyli oddałeś moją nagrodę.
Oddałem twoją nagrodę, ale ci taką jedynkę za 16.
Za 16.
Tak jakby teoretycznie jesteś moim wygranym, mimo wszystko, że wiesz,
Taki blok.
ale
Nie, tu się nie dostaniesz, to jest moje miejsce.
Ja sobie przyjąć jeszcze. Chcesz, żeby tak wyglądała twoja oferta?
Nie.
Na pewno?
Nawet dobrze idzie, ile jest? 15 hidersów to jeszcze dużo, a seekerów tylko. Nie, seeker idzie?
Za 10 tysięcy kończy 16.
Nie, Seeker, błagam, nie tu.
Liczna zachęta dla
Nie tu, idź se stąd, idź.
Ja bym to szybciej zbił, jakbym teraz poszedł jednym portem byłaby
Może lecimy otworem.
Otworem?
To dla mnie dobrze. A tak warto jest tak moim zdaniem wartościowe takie warunki.
No, w sumie. Nawet dobrze idzie, jak koło mnie tyle osób chodzi.
Nie, chodzę postawić jedynkę.
Naprawdę. Teraz, choć jest 13:53, no dobra, niech będzie nawet 14 już. Może być. To tak ciężko jest wbić na ten serwer. Gdzie tu nie ma? Okej. Nie no. Czemu? Aha, bo to diamentowy. Ale fajnie koło mnie przechodzili. Szkoda, że mnie zauważyli. No ja chcę już być ten. Niech będę seekerem. Come on. No ile mam czekać? Ja chcę wyjść z poczekalni. Poczekalnia jest głupia. To mam minutę 10 czekać. No. Z okna się tu nie dostanę? Nie. Czekajcie, są sztuczki na craftingi. Robimy, dobra, nic, nic. Nie wiem, czemu tak było. Jakby ten dźwięk wskazywał, że ktoś jest blisko mnie, że ciepło. Czemu tu nie da się wejść? Tak. Ile jest jeszcze? 6. Nie wygrałem, nie mam szansy. Są serwery na hide and seek. Rzadkie, ale są. Jak chce się, to można poszukać i się znajdzie.
Ile? 2 minuty. A to ludzie już teraz szybko wbijają. 15. Wbijajcie, ludzie. Come on, no już. Ile wam czekać? A zwłaszcza wy ile macie czekać, moi widzowie. Ach, no szybko. Jeszcze 3 osoby. Niech te 3 osoby wejdą. Jeszcze 2. No, jeszcze 3 nadal. O, zbugowały się. Jeszcze 2. O, czym chcę być? TNT niech będzie. Już pewnie mapa będzie dziwna. Co mi tam? Może. A dobra. Teraz TNT. Będę wybuchał. Nie. Hajdersem. Co za pech. Ile osób będzie? Nie, skrzynek chyba nie było. Lody nie wiem. <laughs> Ile bookshelfów? Ty jak nie bijesz, skubany? Ja widziałem ten blok, ale teraz chcę ten. Ty zabił mnie. Zabił mnie. Jaki farciarz. Najwięcej tu będzie bookshelf. I tak się fajnie wspiąć. Liście da się niszczyć, czy... Tak, nie? Czemu mnie wyrzuciło? Zaniszczenie? What? Co to było? Bloku złota. Widać cię. Jest. Zabity przez kogo, ale nie przeze mnie, szkoda. Dla mnie coś tych skrzynek na tej mapie jest za dużo. Nie jestem pewien. Jak robię, że nie otwieram. Kucam. I tyle. Piece chyba też były, tak?
Dobra, patrzymy, patrzymy. No, chyba raczej pieców tu by nie było. Tak mi się przynajmniej zdaje. Czemu nie ma książki na enchancie? Tak, a nie, tu nie można wejść. A nie, Hider chyba to... Sorry, Seekerzy chyba też by nie mogli. Ja już tak patrzę. What? Co się stało? Czemu jestem na niewidzialnym czymś? No ciekawe, gdzie się ukryli. A bardzo dobrze. Bookshelfy ciekawe, gdzie się ukryli. Aha. Spoko. Tylko jak stąd teraz wyjść? No tu patrzę, czy kogoś nie ominąłem przypadkiem. Ja już w kościółku byłem. Oczywiście w tym. Więc nie musicie tam chodzić, bo chyba tam nikogo nie było. No szkoda, że nie można się zmieniać, jakie się chce bloki. Na przykład blok doniczki, no i trudniej by było go znaleźć. Melonów chyba były, czy nie? No gdzie oni są? Ciekawe. Nawet bardzo. Widać cię, bookshelfie. Nie ma tak prosto.
Co mnie bije? Blok złota. Właśnie nie zawsze się opłaca kogoś bić. Bo ja bym się nie kapnął, jakby mnie nie zaczął bić. No i wygrali. No, nie buguj się. Jeszcze mnie wywaliło gdzieś. Magik. Dobra, 5, 6. No ten serwer jest, tak powiem, bardzo, bardzo fajny. Dobra. Co bierzemy? Deski, bo z deskami jest chyba według mnie najłatwiej. Oby jakaś dobra mapa się trafiła. Tak jak była wcześniej deski, by były odpowiednie. Jest, ale to nie takie deski. La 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 la. Będą po mnie chodzić. Oni mnie nie widzą. Zabiłem. No, ustaw się bloku. Jesteś dopasowany, no czemu się nie chcesz ustawić? On mnie nie widział. Naprawdę. Najlepsza kryjówka, tylko nie chce mi się blok dopasować. Dopasuj się. No dobra. Nie wiem, czemu mi się nie chce dopasować. O? Tak, dopasował się. Oni nie mają szans mnie znaleźć. Ja mi się miecz zniszczył już. Wątpię, żeby oni mnie znaleźli.